W kolejnym odcinku KZ Car Studio z tej strony. W tym odcinku zajmiemy się kloszem, a dokładnie reflektorem Audi A4 B7. Klosz został uszkodzony przy spotkaniu z sarną, więc mamy tutaj uszkodzony reflektor, zarówno dobry reflektor, z którego sobie tylko tam jest uszkodzona budowa i ten klosz sobie po prostu zamienimy. Także ja za chwileczkę zabieram się do pracy i mam nadzieję, że uda mi się dla Was krótki materiał z tego zrobić i będzie to dla Was ciekawy materiał. Tutaj reflektor od Audi A4 B7. Jest to reflektor na soczewce. Tyle z niego tak naprawdę zostało. On był troszeczkę taśmą tutaj poklejony, żeby woda się nie dostawała do środka. W tej chwili podklejenie taśmy rozsypało nam się tutaj to szkiełko. I zobaczmy, tutaj o, też to wszystko odpada, więc naszym zadaniem jest wyciągnięcie tej resztki, tej obudowy, tego naszego klosza i wklejenie drugiego klosza z drugiej lampy. Ja już Wam pokazuję tą drugą lampę, żeby był jakiś obraz. Mamy drugą lampę już w bardzo ładnym stanie, więc tutaj nie będziemy niczego, o, chociaż tutaj może troszeczkę przepoleruję ją, zobaczymy jeszcze jak to będzie, jak wyczyszczę. Naszym zadaniem jest oczywiście wyciągnięcie tego sprawnego klosza, który jest, widzę tutaj, nieuszkodzony, i wklejenie go do tej drugiej lampy, do tej drugiej obudowy. Dobra, odstawimy sobie teraz naszą sprawną lampę, sprawny reflektor i weźmiemy się do wyciągnięcia pozostałości. Prezentuje się nasz tutaj reflektor po oddzieleniu nam tego szkiełka całego. Za chwileczkę przejdziemy do sprawdzenia, czy wszystko tutaj jest, czy nic się tutaj nie oderwało, nie uszkodziło przy uderzeniu. Lecimy sobie.
Teraz tak, ważna rzecz, już może opowiadałem, już kiedyś może wspominałem o tego typu zabiegach, że nigdy, nigdy nie możemy grzać opalarką tylko w ten sposób, bo byśmy tutaj bardzo łatwo przepalili nasze odbłyśniki. Jest to naprawdę bardzo delikatny materiał. Jeżeli chodzi o ten klej, o tą masę, jest to lampa, jak widać, była już rozklejana, jest to klej butylowy. Musimy teraz całość sobie tutaj podgrzać. O, może tak to będzie łatwiej. Musimy całość sobie podgrzać i usunąć ten klej, żeby ponownie nałożyć drugą warstwę. Więc ja biorę się do pracy. Nie będę Wam tutaj za bardzo opowiadał. Widzicie, co robię, także wstępnie mam już reflektor przygotowany. Jeszcze troszeczkę sobie tutaj poprawimy, usuniemy te nadmiary. Jest tutaj zastosowany, tak jak wspomniałem wcześniej, lampa już była rozbierana przez kogoś. Zastosowany został tutaj klej butylowy. Na takim samym kleju sobie osadzimy tą lampę, ten klosz nasz. Jedyny, zapytacie zapewne, jeżeli osadzamy na takim samym kleju, po co czyścimy w miarę to tak dokładnie? A no to po to, słuchajcie, że klej butylowy ma odpowiednią długość, odpowiednią grubość i w tym momencie, gdybym tego nie oczyścił, tylko powiedzmy do tego dołożył, bo też tak się da, to nie jest coś niemożliwego. Spokojnie, podgrzejemy i dołożymy, kleje się złączą ze sobą. To klej, który by przyszedł tutaj jako nowy pasek tego naszego butylu, po prostu by nam tutaj brzydko wypłynął z tego kanału, z tego rowku, jak zwał, tak zwał. Dlatego jest to takie dość ważne, jeżeli chodzi o aspekt tutaj wizualny, żeby to ładnie nam wyglądało. Klej butylowy jest dosyć łatwo, jeżeli chodzi o usunięcie, go usunąć.
Można to zrobić taką metodą jak ja, czyli taki zawijasek współczesna wata cukrowa, można tak to porównać. Kręcimy sobie i ładnie nam się tutaj wszystko okleja. Dobra, nie będziemy tutaj przedłużać. Mamy tutaj już oczyszczone to. Zobaczcie, tak to mniej więcej wygląda. Jakieś śladowe ilości są, to może spokojnie zostać. Przejdziemy teraz do oględzin naszej tutaj soczeweczki. No i co? Widzę, że tutaj ta strona jest lekko uszkodzona, ale to nie przeszkadza w niczym. Jest taka matowa. Ktoś tam po prostu sobie czymś to zadrapał i próbował zetrzeć. Tego nie róbcie, odradzam. No i dobra, tyle. Jeżeli chodzi o tą budowę, zostało mi tak naprawdę odtuścić to wszystko, żeby kleje się ładnie. Odtuścimy i tyle. Teraz zabieramy się za drugą lampę, z której musimy zabrać nasz klosz do tej, którą widzicie tutaj. Tak jak wspomniałem wcześniej, A4B7. Ładny klosz, zobaczę, jak to wszystko zamontuję, czy tego nie przepoleruję. Będę widział wtedy, bo od środka jest brudne, to sobie wyczyścimy. Dobra, podgrzejemy sobie teraz nasz reflektor i zobaczymy, na jakim kleju jest to sklejone. Nie jestem do końca pewny, wydaje mi się, że na twardym kleju ale nie wiem, zobaczymy. Dobra, grzejemy. Oczywiście zawsze od strony obudowy, nigdy od strony klosza. Słuchajcie, nie będę Wam tutaj pokazywał w całości tego procesu. Dobra, próbujemy. Jakiś czas minął. Dobra, jeszcze trochę. Tak naprawdę to zrobimy coś takiego, żebyśmy mogli swobodnie obracać tym naszą obudową i równomiernie podgrzewać. Jeszcze sobie usunę od razu te klipsy.
Dobra. Dobra, już mamy obudowę podgrzaną. Mam nadzieję, że tyle wystarczy. Bierzemy się za rozklejanie. Trochę jak u dentysty. Zaczniemy z tej strony. No i dobra. Mamy tutaj klosz już wyciągnięty. Poszło to dość łatwo. Nie tak dużo było tutaj grzania. Jest to miękki klej, więc fajnie. I co? Nasza obudowa od dawcy również była klejona. Jest tutaj zastosowany klej butylowy. Nie jest to oryginalny klej, gdyż producenci w tych latach nie stosują kleju butylowego. No ale fajnie, cieszy mnie to, że jest to na takim kleju. Poszło to dość sprawnie. Obudowa, nasz klosz jest również w fajnym stanie. Troszeczkę może tutaj przepoleruję to, żeby nie było takich śladów. Bo ślady widzę, że tutaj są. Zobaczcie, może to... O, w tym miejscu. O, jest to ciężko pokazać w tym miejscu. Umyjemy sobie tą niewłaściwą, odłożymy sobie na bok. Umyjemy szybciutko nasz odbłyśnik i okoliczne tutaj miejsce.
Ja kupuję w takich rulonikach. Możemy zrobić to po kawałku, na przykład odciąć sobie i drugi kawałeczek sobie dołożyć. Dobra, mniej więcej coś takiego. Ważne, żeby nam tam weszedł jak najgłębiej w tym procesie. Później sobie go podgrzejemy i on się też nam ułoży. Jest to trochę łatwiejsze, jak sobie podzielimy na takie kawałki. Ważne tylko, żeby to wszystko ładnie nam się tutaj połączyło. Możemy od razu jechać w całości z tym rulonem, ale widzicie, ja mam teraz akurat tutaj taki motyw. Muszę sobie to jednak odciąć, ten kawałek. Nałożony. Teraz musimy go grzać opalarką 7 minut. W takiej temperaturze nam się ładnie tutaj ułoży i będziemy mogli docisnąć klosz i będzie to już ostatni etap. Zostanie mi tylko przepolerowanie tego klosza, żeby to troszeczkę ładniej było wizualnie, więc ja zabieram się za grzanie. Nie pokazywałem Wam procesu samego dociskania klosza, bo tutaj w sumie nie ma nic ciekawego. Każdy wie, że trzeba docisnąć, a jak nie, to zapraszam na mój wcześniejszy film, gdzie robiłem lampy. Analogiczny sposób jest tutaj to samo zrobione. Mamy już wszystko tutaj ładnie, zobaczcie, dociśnięte. Myślę, że wyszło to fajnie. Jutro sobie przepolerujemy, tak jak wspomniałem, i lampy trafią do klienta. Tutaj jeszcze raz spojrzenie na uszkodzoną część. Tyle. Tak wygląda reflektor po zderzeniu z sarną. Także uważajcie na drogach.
Dobra, teraz przepolerujemy sobie ten reflektor. Nie ma jakichś wielkich tutaj rys, ale kilka jest, także zrobimy to, żeby to było ładnie. Zabieram się do pracy. Malutki polerka. Pasta. I lecimy z tematem. Tyle. Reflektor jest już gotowy. Jest wypolerowany. Teraz sobie go przejedziemy, oczyścimy. Wytrzemy sobie nadmiar naszej tutaj pasty. No. W formie zabezpieczenia, czyli damy tutaj wosk, żeby to było trwalsze. Dobra, nasze zabezpieczenie możemy już sobie ściągnąć, zetrzeć, co właśnie czynię. Tyle, słuchajcie, moi drodzy. Lampa, reflektor jest gotowy. Jest tutaj to, zobaczcie, jak ładnie wszystko wygląda. Najważniejsze, poklejone. Przeprowadzoną regenerację, przełożenie klosza ze sprawnej, z uszkodzonej, przepraszam, budowy do sprawnej. Później proces polerowania z zabezpieczeniem. Także ja za chwileczkę reflektor oddaję klientowi i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku z kolejnych projektów. Pozdrawiam gorąco, cześć.